Witajcie! Moda na miniaturowe komputery trwa. Po premierze Intel Compute Sticka każdy liczący się producent sprzętu I T chciał mieć takiego mikrusa w ofercie. Po pierwszych, dość drogich konstrukcjach zaczęły pojawiać się produkty chińskich marek, które miały zdecydowanie niższą cenę. Właśnie taki sprzęt trafił do naszej redakcji. VOYO Mini P C V trzy to mały P C od chińskiego wytwórcy, który w Europie można kupić już za dwieście czterdzieści dolarów, ze wszystkimi kosztami związanymi z cłem i podatkami. Cena niezła, a jak sprawuje się w praktyce? Zobaczcie. Zaczynamy od rozpakowania. Sprzęt przyjeżdża w takim oto białym pudełku. Mamy mini P C, dodatkowo chińskie znaczki. No wiadomo, chiński producent to i po chińsku pisze na pudełku. Zobaczmy do środka. Krótka informacja o specyfikacji i możliwości tego urządzenia. Ok. Następnie samo urządzenie. O kurczę, ale lekkie. Ha. Lekkie i malutkie. Słuchajcie, tak się prezentuje. Niezły mikrus. Ok, o nim za chwilę. Co dalej w pudełku? Mamy y, zasilacz. No właśnie, zastanawiałem się, czy jest dołączona przejściówka. Okazuje się, że jest. No w końcu kupowaliśmy to w Europie, ale sam produkt jest z Chin. I w komplecie kabel mini H D M I, H D M I. I jeszcze jakieś chińskie znaczki. To tyle. Sprzęt prezentuje się naprawdę świetnie. Kompaktowe wymiary, całkiem przyzwoite wykonanie i materiał obudowy, który nie kłuje w oczy tandetnym plastikiem. Komputerek wygląda naprawdę dobrze. Na tak małej obudowie znalazło się miejsce na trzy gniazda U S B, w tym dwa U S B trzy zero, czytnik kart microSD, gniazdo audio oraz wyjście H D M I. Ten arsenał portów powinien w zupełności wystarczyć i zasadniczo nie będzie wymagany hub U S B. W środku znalazł się procesor Intel Atom X siedem Z osiem tysięcy siedemset, pracujący z zegarem jeden przecinek sześć gigaherca, a w trybie turbo może się rozkręcić do dwa przecinek cztery gigaherca. To dokładnie ten sam procesor, który napędza Surface trzy od Microsoftu. Do dyspozycji mamy cztery gigabajty pamięci RAM. Dysk jest raczej skromny, jego pojemność to sześćdziesiąt cztery gigabajty. To niewiele, biorąc pod uwagę, że część jest zajęta przez system Windows dziesięć. Komunikację zapewni karta sieciowa bezprzewodowa Realteka w standardzie osiemset dwa jedenaście N. Pierwsze wrażenie zaraz po uruchomieniu jest bardzo pozytywne. System działa bardzo płynnie i nie widać żadnych przycięć czy zastojów. Właściwie z marszu można przeglądać strony internetowe, popracować w pakiecie Office czy obejrzeć film i to nawet w cztery K. Sprzęt poradzi sobie z takimi zadaniami bez problemu. Pogramy też oczywiście w gry, ale raczej te proste, bez rozbudowanej grafiki. Komputerek VOYO świetnie się nada do codziennych czynności, które zazwyczaj robimy na komputerze. Przejrzymy pocztę, obrobimy zdjęcia z wycieczki, czy też obejrzymy kolejny odcinek ulubionego serialu w serwisie V O D. No po prostu bajka.
Komputerek kosztuje zaledwie dwieście czterdzieści dolarów, co w przeliczeniu na złotówki da nam jakieś dziewięćset pięćdziesiąt złotych. To naprawdę niewiele w stosunku do jego możliwości. Tu zaprezentowaliśmy tylko wycinek tego, co to urządzenie potrafi. Więcej na jego temat dowiecie się z pełnej pisanej recenzji, która już wkrótce pojawi się na naszym portalu. A jak już się pojawi, to link zamieścimy no, gdzieś tutaj. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!